Uzależnienie jako szkodliwy sposób myślenia i depresja jest też tym szkodliwym sposobem myślenia, że boję się potwornie.
Masz plus 10. Bierz to szacunku. <laughs>
Co my możemy zrobić jako rodzina? Może coś zrobimy dla tych depresantów naszych w Polsce, jakiś mały kroczek, a może gdzieś jeszcze na świecie jakiś <laughs> depresant usłyszy, że jest sposób wyjścia. Witam serdecznie. Spotykamy się po raz kolejny w Centrum Psychiatrii u pana doktora Piotra Marcinowicza. Dzisiaj naszym gościem specjalnym jest pani Grażyna Płachcińska. Grażynko, jesteś psychologiem.
Psycholog, psychoterapeuta. Wystarczy.
Super, bardzo nam miło. A spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o takiej fantastycznej książce, która pojawiła się w Polsce. Tyczy się współuzależnień. Jest to Dep-Anon 12 kroków programu zdrowienia dla rodzin i przyjaciół osób cierpiących na depresję. Tak jak ostatnio rozmawialiśmy na temat depresji, tak dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali w ogóle o współuzależnieniach. Dla wielu osób jest to niepojęte, no dobra, mamy chorego w domu, ale my współuzależnieni, a jeszcze tym bardziej, no jeszcze w alkoholizmie czy w narkomanii, no to się wydaje, że to współuzależnienie, no może i jest, ale w depresji. I chciałbym usłyszeć wasze spojrzenie profesjonalistów na temat współuzależnienia. Piotrze, do ciebie przychodzą rodziny depresantów szukając pomocy. Jakie jest spojrzenie psychiatrów na temat współuzależnienia?
Jestem psychiatrą, więc moją automatyczną odpowiedzią na większość pytań jest to zależy i to skomplikowane. Więc po pierwsze, współuzależnienie nie jest wymienione jako zaburzenie bądź choroba w żadnej klasyfikacji chorób i zaburzeń psychicznych, łącznie z najnowszą klasyfikacją ICD-11. Nie ma czegoś takiego. Jest uzasadnienie podane do tego, bo oczywiście rozwinęła się dyskusja, dlaczego znowu nie zostało to ujęte. Pojawił się argument, że nie zostały na ten moment ostatecznie sprecyzowane kryteria, wedle których można by rozpoznawać to zaburzenie. Więc zostało pominięte. Z drugiej strony, często, szczególnie w przypadku pacjentów lekoopornych, jest tak, że mają oni bardzo zaawansowane i rozwinięte mechanizmy polegające na utrzymaniu wtórnych korzyści z choroby. W związku z tym członkowie rodziny pacjenta są angażowani w to, żeby pomóc pacjentowi trwać w tych wtórnych korzyściach.
Co to znaczy wtórne korzyści? Bo to tak brzmi bardzo ciekawie.
Wtórną korzyścią może być na przykład niebranie odpowiedzialności. Jeżeli ktoś jest chory, no to automatycznie oczekiwania otoczenia wobec tej osoby spadają.
Nie może być też taką wspólną Wtórną korzyścią to, że jak ktoś jest w roli chorego na przykład, a i rodzina też jakby patrzy tak na niego i trochę nieświadomie oczekuje takich zachowań. Trochę się wtedy człowiek zwalnia z odpowiedzialności i zarówno za chorobę, jak i za zdrowienie, ale też można trochę jakby zza parawanu choroby zarządzać rodziną. I w ten sposób to zjawisko współuzależnienia nam się pojawia, że cała rodzina wokół tego chorego krąży, jego samopoczucia, potrzeb, zmniejszających się wymagań, albo czasem zbyt dużych, nieadekwatnych do możliwości w danej chwili. Ale ten chory jest wtedy w centrum jak alkoholik.
Zauważyłem, że występuje taka tendencja do bronienia tej sytuacji przez cały system rodzinny, bardzo podobnie jak u alkoholika.
Tak. Tak.
A kiedy próbujemy konfrontować czy to osobę chorą z wtórnymi korzyściami, czy też rodzinę ze współuzależnieniem, to podobnie jak rodziny alkoholików będą określać to, co my mówimy, że to jest brutalne i będą czasami nawet tak,
Rodzinę. Tak. I że nie współczujemy i niczego nie rozumiemy.
i będą nawet agresją reagować.
Tak. Bo zmienić nawet tą chorą homeostazę rodziny, jak ona funkcjonuje, jak tu ładnie powiedziałaś, to jest sprawa skomplikowana i trudna, ale rodzina też nauczyła się, cała rodzina i sam chory funkcjonować często przez lata w ten sposób. I z jednej strony chce zmiany, a z drugiej się boi i jest klin na początku. Krok po kroku daje się coś zmienić.
Trafiłem na taką ulotkę, na przykład Nar-Anon, rodziny narkomanów, gdzie ten program zdrowienia dwunastokrokowy dla rodzin nazywają oderwaniem bądź oddzieleniem, że jest przez oderwanie bądź oddzielenie następuje proces zdrowienia w oparciu o program 12 kroków. Tutaj w Dep-Anon bardzo ładnie to zostało ujęte w takich czterech stwierdzeniach. Te cztery stwierdzenia mogą nam posłużyć jako stałe przypomnienie, aby każdego dnia żyć z tym, z czym się mierzymy. Oto nasze cztery deklaracje. Wierzę, że nie ja spowodowałem tę chorobę. Wierzę, że nie mogę tego kontrolować. Wierzę, że nie mogę tego uleczyć i wierzę, że jedyne, co mogę robić, to radzić sobie z tym.
Tak pomyślałam sobie, że wbrew pozorom okropnie depresyjnie to brzmi. <laughs> Wierzę, że nie mogę, nie mogę, nie mogę i radzić sobie z tym. Pewnie trzeba mocno akcentować, co to jest to to i na jakie sposoby z tym sobie mogę radzić. Ja od lat używam takiego sformułowania, że jak rozwijać chorobę, to już wiesz. Masz praktykę, doświadczenie. A co ty na to, jakbyś tak spróbował rozwijać zdrowie? No co tą chorobą się już tak opiekować? Wiesz, co podstawowo należy, a w zdrowej, w takim zdrowym obszarze to co byś chciał? I często ludzie nie wiedzą, ale to jak wyleczę chorobę. I to jest duża, duża dyskusja z człowiekiem, co znaczy wyleczę. No wyleczę, że nie będę jej miał nigdy. W tej chorobie tak nie ma.
No to już jest długa rozmowa i wiele afer, awantur, kłótni, sprzeczania się, przepychania, ale też mnie zależy na tym, żeby ludziom podkreślać, że ten obszar zdrowia jest i że mogą go powiększać i nauczyć się bardziej o to dbać, a mniej pielęgnować chorobę. Oburzają się na mnie wtedy śmiertelnie, jak ja tak mogę, przecież oni cierpią.
Mhm.
Mówię, nie podważam.
Grażynko, tutaj dalej, jak już ktoś zaczyna studiować, to jest dalej to, co my możemy zrobić jako rodzina.
Jest objaśniane.
I tu jest, wiesz, że zaczynamy wierzyć, że to, co możemy zrobić, to nauczyć się radzić sobie z depresją i izolującymi zachowaniami naszych bliskich.
Mhm.
Tutaj bardzo ładnie są pisane i symptomy stanów depresyjnych, ale też i tego, jak wpływa choroba bliskiego na mój stan ducha, bo ja bym bardzo chciał ratować, ja bym bardzo chciał pomagać, ja bym bardzo chciał potrząsnąć kimś, powiedzieć do cholery, obudź się w końcu, jeszcze bierzesz najlepsze leki, a leki <laughs> nie działają.
Mhm.
Co to ma wszystko znaczyć, panie doktorze? Ty, Piotrze, też bardzo ładnie tłumaczysz swoim pacjentom, że same leki nie zadziałają. O tym też ostatnio rozmawialiśmy.
No bo tu jest ten rozdźwięk. Ja jako psychiatra będę mówił o leczeniu choroby, ale z drugiej strony warto też powiedzieć o tym, że wychodzenie z depresji polega na zdrowieniu, a zdrowienie to zastępowanie chorych rzeczy zdrowymi rzeczami. I tego leki nie zrobią.
Ale to się da połączyć, patrz Piotr. Da się człowiekowi powiedzieć, że nasze leki są na poprawę tej fabryki biochemicznej. Że nasz mózg, układ nerwowy to jest fizyka i chemia. Co w ogóle nie przeczy istnieniu duszy. Nie jest sprzeczne. Ale leki nie uczą nowych sposobów myślenia, nowych nawyków i do tego jest ta druga noga, którą się terapią nazywa, której się możesz nauczyć. A po to, żebyś się mógł uczyć, potrzebne są leki w tej sytuacji, no, żeby to było możliwe.
Leki to jest 30% efektu.
W sensie, że ile procent, ale że jak jest ostry czas, to one są niezbędne.
No właśnie, panie doktorze, czy leki mogą zmienić moje wady charakteru?
Mogą zmienić pogodę w twojej głowie.
<laughs>
Tak, okej.
Żebyś się mógł wadami zająć. <laughs> Bo jak masz pochmurno w głowie, tak dziś, jak leje i ciemno, to nie wierzę, żeby ci się chciało zająć jakąkolwiek wadą, tylko najchętniej pod kołdrę. A jak masz trochę słoneczniej, to masz ochotę coś zrobić.
Bo ja tak tłumaczę osobom ze wspólnot dwunastokrokowych, które doświadczają tych stanów depresyjnych na drodze swojego zdrowienia, że leki pomogą przetrwać ciężkie chwile, leki zadziałają tak, że nie odbierzesz sobie życia, Ale leki nie zmienią, tak jak programowo pracujemy nad sobą, czy robiąc czwarty krok, czy robiąc kroki następne, czy robiąc zadośćuczynienia, czy pracując nad swoimi wadami charakteru.
Jednym z trudnych elementów w terapii współuzależnienia dla rodzin jest taki obszar, w którym jest trudno rozróżnić, co jest naturalną chęcią pomocy, bo jeszcze to jest ktoś bliski, kogo kocham. No i jak mu nie pomóc? No, pada pytanie, to co, jak on mnie będzie o coś, czy ona prosiła, to mam odmówić? No to będę, nie wiem, zła matka, zła żona, zły mąż, złe dziecko. A nie chcę tak o sobie myśleć. Chcę pomóc. To po czym odróżnić, że teraz tak, a teraz nie? Sprawy niemożliwe.
Trochę tak i często słyszę to pytanie od pacjentów. Ja lubię to zestawić z ciężką, przewlekłą chorobą somatyczną. Cukrzyca jest świetną analogią depresji.
Bardzo jest użyteczne.
Prawda? Cukrzyca jest trochę jak depresja, bo też mamy przewlekłe leczenie, też mamy trudne do wykonania zalecenia niefarmakologiczne, mamy potrzebę ścisłej współpracy z lekarzem i z pielęgniarką i
Tak. Hmm? Tak. Mhm. No i też z bliskimi, bo dieta w domu.
tak.
Od czasu do czasu kłopot z braniem odpowiedzialności za zdrowienie.
Tak jest.
No ile będę tę insulinę brać? Dlaczego nie mogę normalnie zjeść?
Czy ja mam prawo być zły na cukrzyka, który zje ciasto?
No właśnie.
To i tak samo jest z osobą w depresji, na którą już leki działają i ona ogromnym wysiłkiem mogłaby już wyjść z domu.
Aha. Tak. To zwyczajnie pytam.
Aha.
Sprawdź, na ile to jest tak, że jeszcze byś posiedział, bo się boisz, a na ile to, że ci się trochę jeszcze nie chce, bo się zasiedziało.
Tak jest.
Ja się czuję w tym trochę wtedy tak bardziej partnersko i po ludzku, bo nie mam intencji wmawiać lenistwa, czy bo wiem, jak to trudno. To zwykle staram się szukać z człowiekiem najmniejszej rzeczy, a najmniejszej, która daje prawdopodobieństwo mini sukcesiku. Wiecie, ja mam takie doświadczenia, oczywiście nie do wszystkich, ale do niektórych osób im coś jest jakieś takie absurdalniejsze z takich małych rzeczy, typu lewą, nie wiem, ręką umyć połowę zębów. To jest tak głupie. <laughs> To jest jakieś trudne zadanie. Lewą ręką? Dlaczego? Jak jestem praworęczny? O co chodzi? Ale chodzi o to, żeby w ogóle pamiętać.
No tak, nie zapomnisz.
Nie? Tak.
I połowę jeszcze. <laughs> Nie, że wszystkie, tylko że połowę.
Tak. Ludzie mówią, co się na ciebie nazłościłam? Ja mówię, złość to dużo dobrej energii. I co, wstałeś dzięki tej złości? No aż wstałem. Dopiero po chwili się człowiek tam czasem orientuje i mówi tak, a to podstęp. Ja mówię, jasne, że tak. Podstęp na to stare myślenie, którym się uziemniasz.
Czasami mówię pacjentowi, żeby codziennie chodził, ale jest całkowity zakaz chodzenia dalej niż pół kilometra.
To jest genialne. Paradoksy. Ja chyba sama bardzo lubię, bo tak u mnie w domu było. Na początku to zawsze te małe kroki. I tak jest też, myślę, z rodzinami. Ja zwykle proszę tak zwane współuzależnione osoby, żeby miały trochę mniejszy ten kłopot z tym rozróżnieniem. Pomóc, nie pomóc. Dobrym jestem człowiekiem, krewnym, bliskim czy niedobrym. Że taką małą, najmniejszą rzecz, którą mogą zmienić w relacji i z chorym, żeby się czuli bezpiecznie. Ja mówię, ty moja, a co najbardziej lubi twój syn, jak ty gotujesz? A tak się rozmarzyłam, moje leniwe pierogi. Ja mówię, a możesz się ze sobą umówić, że przez tydzień nie robisz leniwych. Ja mówię, wszystko inne możesz, szynki, co chcesz, gotuj mu, piecz, jak to, tylko leniwych nie. Czasem wspominamy z owym synem, ona już nie żyje, on nie pije 30 parę lat. On potem opowiadał, <clears throat> mówi, ojcem obaj orzekliśmy, że matka chyba zwariowała. Ja ją pytam, co jest do jedzenia, a ona odpowiada, leniwych nie. Leniwych nie będzie. W ogóle przestała się nami zajmować, tylko pilnowała, żeby leniwych nie było. A mnie o to chodziło, żeby uwagę jej odwrócić.
No, to mały kroczek, nie?
Tak, tak, te małe kroczki, które się da wykonać.
Ja myślę, że ta książka przełamuje tabu. Dla mnie jest to zbawienie, jako dla psychiatry, bo jest to pierwszy dostępny materiał na ten temat.
Aha. Ty masz rację, że depresja wreszcie przestanie być albo taka, że to się już nic nie da, albo lekceważona. Ale też i rodziny trochę będą wiedziały, jak realnie pomóc.
Jest mnóstwo literatury o depresji,
Mhm. Tak, ale o samym rodzinach nie, rzeczywiście.
o rodzinach osób z depresją. To jest pierwsza rzecz, którą ja mogę pacjentowi dać.
Mhm.
I wiem, że to jest dobrze zrobione, że to oddaje sedno, tak jak mówi doświadczenie.
Mhm.
Nie tak jak mówi nauka, bo nauka nic nie mówi w tym momencie, ale takie są doświadczenia tych rodzin.
Tak. Mhm. To zarówno samemu choremu dużo może dać, że on niekoniecznie jest pojedynczy, ale też i rodzinom, jak mogą uczyć się inaczej pomagać.
Chciałem poruszyć taką kwestię. Parę osób w ostatnim czasie takich poczuło się bardzo poruszonych zdaniem z książki Anonimowi Depresanci. Tam jest przetłumaczone zdanie, że depresja nie jest chorobą psychiczną. Chciałbym, żebyśmy się do tego odnieśli. Ja dzisiaj jeszcze rozmawiałem z moim mistrzem i przewodnikiem duchowym na temat chorób psychicznych i usłyszałem takie dla mnie bardzo ważne zdanie, że jeżeli wierzę, że jestem chory psychicznie, zwalnia mnie to z jakiejkolwiek pracy nad sobą. I chciałbym usłyszeć teraz głos specjalisty od depresji <laughs> i później terapeuty.
To zależy i to skomplikowane.
<laughs> Po pierwsze, psychiatria w tym momencie nie uznaje zwrotu choroba psychiczna. Na tym poziomie się z Tobą zgadzam. W psychiatrii obecnie obowiązują tylko i wyłącznie zaburzenia psychiczne. Faktycznie słowo choroba niesie za sobą uwolnienie od odpowiedzialności.
Głównym celem życia człowieka jest cel dążenie do pewnego dobrostanu. Przeżywanie stanów emocjonalnych przyjemnych i zakładając, że dobrostan to jest, że ja mogę realizować jakieś swoje cele, mam myśli, które są mi użyteczne, robię różne rzeczy, które pomagają mi te cele realizować i tak dalej. I jak mi się to zaburzy, to mam kłopot w tej realizacji. To zaburzenie to jest no jak taki bąbel, który mi przeszkadza poruszać wszystkimi tymi obszarami mojego życia. I temu muszę się zająć tym zaburzeniem, czyli w tym sensie chorobą, żebym całością mógł przywrócić dobrostan, nawet czasem coś wyciąć, żeby dalej to sprawnie działało. To się da wtedy obrazowo zobaczyć, że choroba nie musi być człowiekiem, ani...
Jak zbieram wywiad z pacjentem, bardzo lubię najpierw posłuchać autonarracji pacjenta, gdzie zazwyczaj zaczyna się: jest mi to i to i to, brałem to i to i tak to wpłynęło na moje życie, że tu nie mogłem, tam nie mogłem, tu nie zrobiłem.
Mhm. Tak. Aha.
I w tym momencie ja zadaję po 20 minutach pytanie, a teraz proszę mi coś o sobie opowiedzieć.
Rzeczywiście jest tak, że jak człowiek cierpi i ta choroba się tak rozłazi, że nadajemy chorobie jakąś wartość osobową wręcz. Ja myślę, że w takiej ostrej fazie na przykład depresji czy uzależnienia człowiek ma poczucie, że jest swoją chorobą.
Tak.
Na mitingach na początku, czy anonimowych depresantów, czy alkoholików, czy narkomanów, mam na imię Ziutek, jestem alkoholikiem, narkomanem, depresantem. Ale to nie jest przecież podstawowa tożsamość człowieka. To po jakimś czasie jest to bardziej służy temu, żebym przypominał, że ta choroba może mnie ogarnąć, albo ja mogę bardziej zwolnić się z odpowiedzialności i utożsamić z chorobą zamiast ze sobą. Ale u podstaw jestem człowiekiem, mam na imię Ziutek, choruję, zatrzymałem chorobę.
Myślę, że też ważne, żeby padło w tej rozmowie, że podejście do depresji według anonimowych depresantów to jest tylko część osób dotkniętych tym problemem, które mogą z tego skorzystać.
Tak.
Głównie zajmuję się depresjami lekoopornymi, gdzie podstawowym aspektem wywiadu i pierwszych wizyt jest to, żeby określić pierwotne i wtórne przyczyny lekooporności, spojrzeć holistycznie, zaproponować kilka bądź kilkanaście scenariuszy, schematów postępowania, które mają szansę powodzenia i jednym z nich będzie ta droga.
Mhm.
Też warto podkreślić, bo myślę, że inaczej urazimy część osób, których to nie dotyczy.
Prawda? A też ściągnę samą siebie z powrotem do współuzależnionych, z szacunkiem, ale oczekują, że terapeuta, lekarz wyleczy tego chorego i on będzie zdrowy i będzie w tym często trochę nie najlepiej funkcjonującym układzie rodzinnym, tak samo jak przed chorobą egzystował. A tu tak nie idzie, bo przecież często chory w wyniku, nie wiem, leków, terapii zmienia swoje myślenie, zachowania, zdrowieją i do tego systemu przestaje pasować. I rodzina ma za złe, bo miał być wyleczony, naprawiony, a tu objawów takich jak miał nie ma, ale nie pasuje. Czegoś chce, coś inaczej zarządza.
Ma swoje zdanie.
Och, to jest okropne.
Nie schodzi z drogi.
No właśnie.
Rządzi się w domu nagle.
Aha. I temu jest takie oczekiwanie, że to on się ma, czy ona ma się zmienić, ale nie ja.
Myślę, że na takim najbardziej podstawowym poziomie też, jak się okaże, że misja ratowania jest nieaktualna, to pozostanie pustka.
O, ale zdecydowanie pustka, no bo czym wypełnić teraz, nadać sens swemu życiu? Czymś innym niż bycie ratownikiem. O, to jest trudne. Tą rolę mam tak obcykaną przez lata. I zrezygnować z tej ważności, jasne, że jest trudno. Na jaki inny sposób tę ważność znów uzyskać?
Mam takie pytanie, czy depresja jest zaraźliwa?
Nie.
Bo ja mam takie odczucia na poziomie energetycznym, że bliscy jednak tą energię ciągną.
Osoba zdrowa, jak będzie w otoczeniu osoby z taką energią, o jakiej mówisz, nie wejdzie w to.
Taki, że to wirus jakiś albo bakteria. Nie.
<laughs>
Wielu ludzi się boi i pyta o dziedziczenie.
To skomplikowane, bo tak naprawdę nie wiemy, co jest wyuczone, a co przeszło przez geny. Ale tak, depresja jest w rodzinach.
To prawda, ale czy zgodziłbyś się z takim myśleniem, że nawet zakładając, bo tego nie wiem, że na 100% powiedzmy 5% jest jakiegoś biologicznego dziedziczenia. To nie oznacza, że ja muszę na nią zachorować. Mogę, ale że mogę na przykład, nawet jeśli zachoruję, jeśli nabędę wiedzy, umiejętności, to szybciej, nie wiem, zapobiec, zatrzymać, albo nauczyć się, gdyby nawet z depresją żyć wiele mniej męcząco niż moja mama czy tata.
Zawsze można dążyć do poprawy, natomiast popatrzmy na depresję jako na wypadkowy efekt setki różnych okoliczności, również somatycznych, również genetycznych.
No,
Może się okazać, że część osób ma predyspozycje genetyczne do subtelnych zaburzeń somatycznych, które będą promować zmiany neurochemii w głowie, które będą szły w stronę depresji.
tak. Mhm.
Niektóre osoby mogą mieć Genetycznie zmienioną strukturę transporterów serotoniny. Z uwagi na uwarunkowania genetyczne mogą mieć inną strukturę mózgu, która będzie gorzej wyłapywała myśli depresyjne z kory czołowej.
Ja.
Jest dużo różnych czynników, które mogą na to wpłynąć, ale tak, generalnie uważam, że u każdej z tych osób można różnymi metodami dążyć do tego, żeby było lepiej. Zawsze może być lepiej.
Ale też niezbędny jest udział samego zainteresowanego. Ni lekarz, ani terapeuta nie zrobi cudu za człowieka. Że jakieś małe rzeczy na inny sposób mogą pomóc swojemu bliskiemu, bliskiej osobie jakąś drobną zmianą zachowania. O, pamiętam tego pana, bo on mówił dość głośno, nie dyktatorsko, ale tak rozkazująco lekko i ta jego żona, która cierpiała na depresję, słyszała ten głos, to miała nieświadomie, ale też dobry pretekst, żeby dalej w tym być. No bo on się bardzo denerwował i to było jasne, że on wtedy tak rozkazywał i nauczył się mówić trochę ciszej. I ona była bardzo zaniepokojona, co się dzieje, czemu on nie krzyczy, czemu nie rozkazuje. Przecież to ona jest chora, nie on. Zawsze mi zależy na tym, żeby też pomóc rodzinom w zmianie drobnych nawet zachowań, co jest dla nich o wiele trudniejsze.
Macie takie poczucie, że wizja zmiany na lepsze jest dużo bardziej przerażająca niż zmiany na gorsze?
Oczywiście, że tak. Ale oczywiście, że tak.
Może coś zrobimy dla tych depresantów naszych w Polsce, jakiś mały kroczek, a może gdzieś jeszcze na świecie jakiś <laughs> depresant usłyszy, że jest sposób wyjścia. Czasami depresant z jednej strony marzy o tym, żeby się z tego wygrzebać, a z drugiej strony jest przerażony.
Jezu, jak ja lubię ludzi, którzy metafory stosują.
Powiedziałam się. Dziękuję.
Masz plus 10. Bierz to szacunku.
Yes! <laughs> Dziękuję.
<laughs>
I tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że mnie odwiedziliście dzisiaj. Czysta przyjemność z Wami porozmawiać.